Siemanko, siemanko, wracamy po dłuższej przerwie związanej z konferencją Cryptocurrency World Expo. W dzisiejszych NFT Newsach będzie troszeczkę o Pegazach, Leagues of Kingdoms, o naszych polskich projektach. No i też tutaj coś się ciekawego dzieje w MetaSoccer, także serdecznie zapraszam i lecimy z tym koksem. I tutaj macie naszą całą ekipę, która się pojawiła właśnie na tej konferencji. Jak widzicie, bardzo liczny skład. Chciałem wszystkim podziękować tutaj za bardzo udane 2 dni, za wszystkie osoby, które tutaj podeszły do nas. Pozdrawiam z tej strony Grizzly'ego. Było fajnie, miło spotkać się na żywca. Pozdrawiam chłopaków tutaj z Discorda, Saszę, Miszę, Zioło. Też już również sporo porozmawialiśmy o tym, co się dzieje obecnie w gamingu. No i też mieliśmy okazję pojawić się u chłopaków z Moon Mining, poznać ich osobiście, zobaczyć, co się dzieje. Także tutaj macie taką fotkę całej naszej ekipy. Jestem ciekawy, czy tutaj rozpoznajecie naszych administratorów, jeżeli chodzi o Discorda, Are, również też o Telegram. Lecimy dalej. Tak jak mówiłem, porozmawiamy o Pegazach. Macie podpięty nowy portfel Coinbase Wallet, także nie tylko można się MetaMaskiem logować. Dodatkowo tutaj z tego, co widzicie, deweloperzy pracują nad mobilną aplikacją. Dzięki temu każdy, kto posiada powiedzmy telefon, będzie już mógł na spokojnie, bez żadnych jakichś komplikacji pogrywać w Pegazy. Myślę, że to idzie w dobrym kierunku, mimo że WIS tutaj jest obecnie na spadkach. Natomiast jeżeli chodzi o takie moje strategie i przemyślenia odnośnie Pegazów, to na pewno w tym tygodniu wleci dodatkowy film. Jeżeli chodzi o League of Kingdoms, to w komentarzach prosiliście mnie o informacje oraz żebym się wypowiedział o landach i taki film również zostanie nagrany. Jeżeli chodzi o tą informację, że to rozpocznie się 14 marca, nie bójcie się, tak naprawdę tutaj pierwsze aukcje zaczynają się od 17, także na spokojnie wykonam Wam film. Ja czekam jeszcze na ich harmonogram, no i co się będzie wiązało z zakupami tokenu Loka, bo mają dodać tutaj nam jakieś dodatkowe bonusy, kiedy będziemy kupować za token Loka landy. Lecimy dalej. Tutaj macie pierwszą taką zajawkę, jak mogą wyglądać piraci, jeżeli chodzi o budowę modelu 3D. Także mi się wydaje, że kurczę, naprawdę to wygląda grubo. Także tylko trzeba czekać, aż gra powstanie i będziemy mogli sobie pograć. Oczywiście na konferencji również chłopaki byli, jeżeli chodzi o piratów, i również tam można było przy stoliku sprawdzić i pograć w demówkę. Lecimy dalej. Moon Mining He3 dołączył do dużego airdropa The Big Banks i tutaj macie informację, 22 projekty tutaj się do tego zgłosiły. Tradycyjnie macie tutaj aż 67 różnych sposobów. Ja to Wam potem wrzucę dzisiaj dopiero wieczorem. Ewentualnie jutro z rana otrzymacie tego giveawaya. Jest czas, żeby na spokojnie to wszystko porobić. Macie wymienione wszelkie projekty oraz nagrody. Z tego co widzicie, tych nagród naprawdę jest bardzo dużo, także wykonując takiego mega giveawaya, mega airdropa, będzie się można tutaj naprawdę fajnie wzbogacić. Legends of Elysium. Macie tutaj standardową taką grafikę, gdzie chłopaki pokazują, co się wydarzyło u nich w ciągu tygodnia. No i w mojej opinii to tutaj też można coś fajnego wygrać, wykonując ten meme contest. Jeżeli ktoś potrafi robić memy, to do wygrania jest 100 dolków. Pamiętajcie, 100 dolarów piechotą nie chodzi. Była prezentacja grafiki, była prezentacja strategicznych partnerów. Także z tego co widzicie, projekt idzie w bardzo dobrym kierunku. Kolejna informacja tutaj od Crypto Mayhem. Jak wiecie, zmieniają rezydencję, ze Szwajcarii przenoszą się do Estonii. No i też wiele osób ma obawy po tych wszelkich różnych zmianach, czy nadal pracują nad grą. No i tutaj wrzucili takie screeny, co się u nich dzieje, jak wygląda cała praca game developera. Jak widzicie, dla mnie to są kompletne kosmosy. Ja dopiero się bawię <laughs> przy produkcie końcowym, ale fajnie, że projekt transparentnie pokazuje, że rzeczywiście pracują, rzeczywiście coś się dzieje, także w mojej opinii raczej nie musimy się tutaj martwić. I kolejny polski projekt RoboHero, też bardzo fajnie to wszystko jest prowadzone. Jak widzicie, informacje odnośnie AMY, jak to będzie wyglądało, czyli wtorki będą należały do Patryka, środy do całej drużyny RoboHero, potem macie jeszcze dodatkowo czwartki, i z soboty CEO Jakubem Stefankiem. Także na bieżąco będziecie dostawać ogrom informacji i myślę, że tutaj też fajnie, że chłopaki w taki sposób transparentny chcą cały czas utrzymywać kontakt ze społecznością. Lecimy odnośnie MetaSoccer. To przypominam, że jeżeli od razu po informacji, że można wrzucać na konferencję, wrzuciliście swoich scoutów, to można było już ich odbierać i tutaj zebrać MSU i MSC. MSC token już się pojawił, już go można skupić tutaj z SushiSwapa. Jest parze do MSU i prawdopodobnie z tego co wiem, to taką parę będą chcieli pozostawić. To jest bardzo fajnym sposobem, żeby tutaj MSU poszło do góry, czyli osoby, które będą zainteresowane tokenem MSC, na pewno będą musiały wcześniej zakupić MSU. I jak widzicie, macie informację, w jaki sposób tutaj skauci będą pracowali. Ci skauci chyba z tego co widziałem, w tym tygodniu są planowane wysyłki, że będziemy mogli takich skautów wysyłać i pozyskiwać już pierwszych zawodników, także na pewno będzie ten token MSC też również potrzebny, jak i MSU. No i zobaczymy, gra się dosyć bardzo szybko rozwija i odnośnie tokenomii naprawdę mają fajny sposób, jak wykorzystać oba te tokeny i utrzymać dzięki temu przede wszystkim wartość tokena MSU na odpowiednim poziomie. Jak widzicie, jeżeli ktoś tam podgląda sobie na CoinGecko, no to tutaj ten token MSU praktycznie zachowuje się jak stablecoin, mimo jakichś tam większych spadków. No i tutaj też macie informacje odnośnie marketplace'u. Jest cały filmik, także tutaj będziecie już mogli gdzieś tam sprzedawać swoich scoutów, zawodników bezpośrednio na marketplace'ie i nie trzeba będzie kombinować tutaj przez OpenSea, także jak najbardziej fajne zmiany. No i widać, że gra podąża w dobrym kierunku. My czekamy tutaj jeszcze na odpowiedź odnośnie kiedy tą AMA będziemy mogli dla Was przeprowadzić i myślę, że zebrane pytania jeszcze bardziej nam tutaj rozwiną, jak ta gra będzie wyglądała.
I tutaj na końcówkę śledźcie stronę Infinity Sky, będzie podany kolejny giveaway. Także to, co zawsze Wam mówię, warto robić wszelkie giveawaye, nigdy nie wiemy, który nam tutaj wpadnie i na którym fajnie zarobimy, także ja staram się robić wszelkie airdropy, giveawaye, które gdzieś tam wpadną mi w ręce. No i informacja odnośnie Orbital, gry, którą robiłem First Recall na moim kanale. Można już zakupić tutaj jajka i całość się będzie zaczynała dla wszystkich od godziny 12 naszego czasu. No i do wydania jest 500 taum, sprawdzałem to, to jest około 82-83 dolary, także ceny dosyć niskie i przystępne dla każdego. Jeszcze sobie sprawdzimy tutaj, co się dzieje z naszymi tokenami. Jak widzicie, Bionicorn poszedł do góry. Tutaj gry, którym gdzieś tam się przyglądam, natomiast no, skoro Wam nie podaję informacji, to jeszcze nie dostrzegłem tej jakiejś wartości, tej zmiennej, która pozwoli nam świetnie się bawić i zarabiać również na tych grach. Być może to jest właśnie dobry moment, żeby się przyjrzeć szerzej z powrotem tokenowi Mist. A w mojej opinii, pamiętajcie, to nie jest żadna porada finansowa, nadal ta gra ma bardzo fajną wartość i jeżeli będzie szła w dobrym kierunku, to ten token również powinien pójść do góry. Pamiętajcie, że obecnie wszelkie tokeny gamingowe zaliczyły swoje spadki. Bliżej są <laughs> 1 centa albo jeszcze niżej. Jeżeli chodzi o Project Quantum, no to tutaj ten token nigdy gdzieś tam wysoko nie był, powyżej centa. Mam nadzieję, że kiedyś do 1 centa dojdzie, wtedy będę bardzo zadowolonym człowiekiem. Jak widzicie, takie projekty jak Genopets no, zaliczały bardzo wysokie spadki. Natomiast najwyższe spadki gdzieś tutaj notujemy na to tokenie niestety WIS. Natomiast w mojej opinii warto cały czas się przyglądać. Pracują nad rozwojem tej gry, mają CEO ma tutaj na bieżąco nas informować, jak te prace postępują, także wydaje mi się, że jeszcze przyjdzie czas, w którym ci, którzy śmigają Pegazami, jeszcze będą zadowoleni. Oczywiście, tak jak powtarzam, nie jest to porada inwestycyjna. No i chciałbym dzisiaj Was zaprosić na godzinę 22:30. Mam nadzieję, że chłopaki się pojawią, mimo że pewnie są jeszcze wykończeni po bardzo aktywnej konferencji. Już można dodać do oczekiwanych. Pojawił się tutaj link na Discordzie, na Twitterze też zostanie wrzucone oraz na Telegramie, także już możecie dodać do obserwowanych. No i tradycyjnie porozmawiamy o Realfearze, MetaSoccer, Sorare. Tutaj też będę musiał trochę przemeblować, ponieważ też i porozmawiamy sobie gdzieś tam o Chiliz, o Zetli, także pewnie w wolnej chwili wjedzie specjalna grafika odnośnie Crypto Football. No i na ten tydzień planuję wydać Wam jeden obszerny film o wszystkich projektach związanych z wyścigami konnymi, którym się przyglądam. Jedne lepsze, drugie gorsze. I na pewno też się pojawi taki first look odnośnie Darlego, bo dosyć mocno się przyglądam temu projektowi i wydaje mi się, że ten projekt też w przyszłości pozwoli nam zarobić. Też w dniu jutrzejszym mam nadzieję, że już harmonogram się pojawi na stronie League of Kingdoms i dzięki temu będę mógł Wam zrobić tutaj informację, w jakie landy zainwestować. Jeżeli chodzi o dzisiejsze NFT Newsy, to by było na wszystko, także życzę miłego dzionka i widzimy się godzina 22:30 na Crypto Football. Zapraszam, a tymczasem na razie.